Ewa, ostatnio Kuba Wojewódzki powiedział, że era talent show się skończyła. Czy ty się z tym zgadzasz? Jako osoba, która siedzi obok niego przy tej ławie jurorskiej?
No, powiem tak, że chyba jest za dużo tych różnych konkursów w tak małym kraju. W sensie ja byłam w Czechach i jest tyle samo konkursów, co w Polsce. Jeżeli one są często, są na przykład, nie wiem, cztery typy, tak? Mamy Must Be The Music, mamy Voice of Poland, mamy X Factor, mamy Talent i tak dalej. I to ciągle jakby się powtarza na przykład dwa razy w roku, albo to jest według mnie za często, bo te osoby jednak już się zmieniają. Wszędzie są te same twarze. Jednak ja ciągle nawet w Polsce już tak naprawdę wierzę w siłę tych konkursów, bo jednak na przykład Lemon choćby przecież pojawił się w Must Be The Music, choćby Enej, ja nie wiem, Ewelina Lisowska, Dawid Podsiadło, to są nazwiska, które jednak naprawdę istnieją na scenie muzycznej i można widzieć, że to ma sens. Może po prostu trzeba chwilę przerwy, żeby ludzie oddychnęli od tego wszystkiego, ale później znowu można powrócić.